Poczekaj. Mamy za sobą ciężkie chwile. Kiedy wracał do domu, zaczynało się piekło. Awantury, wyzwiska, groźby. To było nie do zniesienia. Ale udało się. Pomógł mi Fundusz Sprawiedliwości. Dostałyśmy psychologa, pomoc prawnika. Już jesteśmy bezpieczne.
Pomagamy osobom pokrzywdzonym przestępstwem. Fundusz Sprawiedliwości. Pomagamy sprawiedliwie.
Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
XVI Powiatowy Konkurs Potraw Regionalnych Choinka przy Wigilijnym Stole przeszedł do historii. Konkurs odbył się 16 grudnia 2018 roku w Zespole Szkół imienia Andrzeja Średniawskiego w Myślenicach. Zorganizowany przez Powiatowy Zespół Doradztwa Rolniczego w Myślenicach pod honorowym patronatem starosty powiatu myślenickiego Józefa Tomala.
Ale rzucaj za te euro.
Torbiele, niech pan te, co są z blachy.
To się obmywało, żeby gospodarza trzymały się pieniądze cały rok, no i żeby zdrowie dopisywało, żeby każdy był zdrowy, tak jak ten pieniądz.
Zdrowy jak pieniądz.
To cenna inicjatywa podkreślająca ogromny wkład kół gospodyń wiejskich, stowarzyszeń i zespołów regionalnych w dziedzictwo kulturowe naszego regionu.
Jabłuszka tracą ogonki <laughs> i ratujemy się wykałaczkami.
W tym roku mamy 12 kół gospodyń wiejskich. Z 9 naszych gmin z terenu powiatu myślenickiego każda z gmin wytypowała po jednym kole. Natomiast tutaj gmina Myślenice jako sponsor, też taki główny naszego tutaj konkursu, miała też możliwość wydelegowania drugiego koła. I również Małopolska Izba Rolnicza wydelegowała dwa koło gospodyń wiejskich, stąd ta liczba 12.
12 reprezentacji z różnych stron powiatu myślenickiego pokazało to, co w naszej lokalnej tradycji bożonarodzeniowej wyjątkowe. Różnorodność potraw i smaków, misterność i wielobarwność świątecznych ozdób. Suto zastawione stoły ze świeżą choinką w tle, Dzieciątko Jezus w żłóbku, świąteczne opowieści i wspólne radosne kolędowanie.
Koło Gospodyń Wiejskich w Stróży, ale reprezentant płci męskiej. Proszę powiedzieć, co przygotowaliście tutaj na tym waszym stoisku oprócz jedzenia?
No, oprócz jedzenia to jeszcze mamy, jak widzicie, szopkę piękno zrobiono ze słomy.
No i przede wszystkim to jest podłaźnik. Czemu to tak jest? Przedtem, jak wiecie, to było tak, że dziecisków było w izbie dużo. Izba jedna. Ka tego chojoka położyć? No to się go wiesało u powały. Dlatego się nazywa podłaźnik. Dzieciskowi jak było dużo, no to miejsca nie było, bo przecież dwoje, troje spało na jednym łóżku, no a choinki nie było ka włożyć. No to wiesało się go u powały. No a ubierało się czymka się dało. To się złotkiem łowijało zimnioki, orzechy, kaj się jakieś wstążki znasło, no to te wiesało się. Cioska jakie upiekła matka, no to też się wiesało. Słomy troszkę, żeby też przerwa pomiędzy tym była. No syskę jak się znasło w lesie. No i resztę, no to jakie kto co pomysły miał, no to coś mógł, to powiesał. Każde z dziecisków coś się musiało powiesić, żeby się mu darzyło. No i resztę, no to jedzenia mamy w brud, jak same widzicie. Kobitki mamy dorodne, same przykłości, no bo tak i te zważą, no godą wam ze... No a to przy ważeniu, no to najważniejsze jest co? Próbowanie. No to tak my próbowały, no ale coś jeszcze zostało od tego próbowania.
Co takiego najważniejszego chcecie przekazać tym pobytem tutaj dzisiaj na tym konkursie powiatowym?
No prawda jest taka, że co chcemy przekazać. To, co my przeżyli, to, co by dzieciska nie zapomnieli, bo no to wszystko teraz idzie ku światłu, ku lepszemu, ku telewizji, internetom, a tego w internecie nie ma.
Reprezentacje z Łęk, Jawornika, Rudnika, Zakliczyna, Brzączowic, Glichowa, Lubnia, Dąbia, Tokarni, Stróży, Wiśniowej, Jasienicy przygotowały się znakomicie. Także jury nie miało łatwego zadania.
Podstawowymi trzema kryteriami to jest właśnie choinka, czyli głównie tutaj możemy zaobserwować, chodzi o tą tradycję, czyli żeby choinki były żywe, żeby te ozdoby na choinkach były tradycyjnie, ręcznie robione, ręcznie wykonane, z tradycyjnych tutaj produktów wykonanych na terenie naszego powiatu, jak również tutaj oczywiście tradycja i kultura tutaj kulinariów, czyli smaki wigilijne. No i trzecim kryterium to jest tutaj ekspozycja stołu i sama prezentacja, tak? W jaki sposób może być różna, tak? Można tutaj zaangażować się i coś zaśpiewać, można jakiś wiersz powiedzieć, więc tutaj już jest dowolność według każdego koła gospodyń wiejskich, żeby zaprezentować jak najlepiej, żeby komisja oceniająca po prostu doceniła to zaangażowanie.
W tegorocznej edycji trzecie miejsce zajęło Koło Gospodyń Wiejskich ze Stróży, drugie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich przy Kółku Rolniczym w Dąbiu, zaś zwycięzcą został Zespół Regionalny Zagórzanie z Lubnia.
I ja tak naprawdę teraz pół żartem, pół serio boję się, że za 20 lat, mam nadzieję, jak dożyjemy, jak tutaj się spotkam, niezależnie w jakim gronie, na jakich stanowiskach, to mam nadzieję, że dalej będą te potrawy wigilijne tak wspaniałe i będą mieć ten smak sprzed tamtego wieku, czyli z XX, bo boję się, że za chwilę wygrają wegetarianie, weganie i będziemy nie mieć cukru w tych potrawach, będzie wszystko nie na słodko, nie na tłusto, a ja lubię tłuste i lubię słodkie, szczególnie w tym okresie przedświątecznym. A tak na poważnie, naprawdę, no mamy wspaniałą, zaczynającą się zimę, mamy dzisiaj ten piękny konkurs potraw regionalnych i to wszystko, i tą piękną atmosferę tych ludzi tutaj uśmiechniętych, to po prostu przypomina mi dzieciństwo i chyba każdemu z nas.
My na co dzień wiemy, że ta nasza ziemia myślenicka, powiat myślenicki to naprawdę bogactwo i kultury, i tradycji. A jakie jest pana osobiste wrażenie ze spotkania z kołami gospodyń wiejskich z naszego rejonu?
Wrażenie jest jak najbardziej pozytywne i mając doświadczenia też we współpracy z innymi powiatami i organizacjami, stowarzyszeniami, kołami gospodyń wiejskich, dzisiejsza impreza robi naprawdę wrażenie. Mamy wiele reprezentantów, wiele kół gospodyń wiejskich, stowarzyszeń z ziemi myślenickiej. Ja myślę, że ziemia myślenicka naprawdę ma się czym pochwalić, jeśli chodzi o dorobek kulturalny czy też kulinarny.
Radości, miłości, naprawdę spokoju. Nie myślmy o tym, co się dzieje w Warszawie, myślmy o tym, co się dzieje w Myślenicach, w naszym domu, wśród bliskich. Bądźmy zawsze jednością, cieszmy się, radujmy. Spotkajmy wszystkich tych ludzi w Wigilię, ale także w Boże Narodzenie i w Szczepana. To jest taki moment, gdzie się odwiedzamy wszystkich, których chcemy, których kochamy, których lubimy i bawmy się dobrze i wspominajmy dobre chwile i myślmy także o przyszłości, czyli o nowym roku. Wszystkiego dobrego życzę Wam.
Powiat myślenicki był jednym z fundatorów nagród dla laureatów konkursu.